Uczniowie mają wakacje, pracownicy urlopy, a legionowscy bibliotekarze uruchomili mobilną bibliotekę. Po czym wyszli na ulice miasta, aby promować czytelnictwo i lepiej poznać oczekiwania mieszkańców. Wszystko dzięki projektowi Biblioteka Dom Inicjatyw dofinansowanemu z programu BLISKO przez Ministra Kultury i Dziedzictwa Narodowego w ramach realizacji Narodowego Programu Rozwoju Czytelnictwa dwa zero na lata dwa tysiące dwudziesty pierwszy do dwa tysiące dwudziestego piątego.
W związku z tym, że otrzymaliśmy takie dofinansowanie, to jest sto tysięcy na dwa lata, mamy przeprowadzić szereg działań w ramach naszych bibliotecznych tutaj aktywności. Z jednej strony jesteśmy zobowiązani do przeprowadzenia diagnozy oczekiwań mieszkańców i ich potencjału kulturowego, a z drugiej też się szkolimy, a z kolei z trzeciej wychodzimy do ludzi, prowadzimy różne działania edukacyjno-animacyjne. Jednym z takich działań jest właśnie nasza mobilna biblioteka.
Na dobry początek w pierwszą środę lipca z fasonem zajechała ona pod plac wodny przy ulicy Królowej Jadwigi. Biorąc pod uwagę żółty kolor pojazdu, trudno było tego nie dostrzec.
Dzięki niej jesteśmy w stanie wyjść gdzieś na zewnątrz, zaproponować mieszkańcom miasta zapis do biblioteki poza jej stałą siedzibą. Jesteśmy w stanie zachęcać w nietypowych miejscach do czytania, stąd tutaj zgromadzone książki, które rozdajemy w czasie naszych, naszych działań z prośbą o ich zwrot, jeżeli jest taka możliwość, ale niekoniecznie. Po prostu chcemy zachęcić osoby, które może dawno tej książki w ręku nie miały, żeby zainteresowały się takimi pozycjami, które z naszego doświadczenia wynika, że są popularne i też zachęcają do ponownego zanurzenia się w lekturze.
Bibliotekarze zawczasu pomyśleli o tym, aby zapewnić czytelnikom święty spokój.
Ponieważ nasz projekt jest skierowany głównie do osób dorosłych, wyszliśmy z takiego założenia, żeby osoby dorosłe w wieku produkcyjnym miały w ogóle szansę sięgnąć po tą książkę i czerpać jakąkolwiek przyjemność z lektury. Konieczne jest odciążenie ich od pewnych obowiązków. Nie jesteśmy w stanie odciążyć ich od obowiązków zawodowych, domowych, nikt z nas nie przyjdzie, nie posprząta im mieszkania, natomiast jesteśmy w stanie zapewnić dzieciom rozrywkę i to taką rozrywkę animującą, rozrywkę dającą jakieś korzyści ogólnorozwojowe.
Jak wspomniano, jednym z kluczowych elementów projektu Biblioteka Dom Inicjatyw jest diagnoza potrzeb i potencjału kulturowego dorosłych legionowian. Wakacyjne działania terenowe umożliwiają jej przeprowadzenie i rekrutację osób, które wezmą udział w zaplanowanych na wrzesień wywiadach. Ich uczestnicy zyskają wpływ na działalność biblioteki i pomogą w skrojeniu jej na miarę oczekiwań mieszkańców.
Trochę się już pojawia y, takich pozycji zajęć dla dzieci, sensoplastyka, ewentualnie dla seniorów jakieś y, zajęcia na kręgosłup, takie fizyczne. Może rzeczy, które wydają się odległe od czytania, ale też my jesteśmy w stanie wpleść w to element promujący czytelnictwo, co jest naszym oczywiście głównym celem.
Także mam nadzieję, że, że to jakoś podsunie mam, nam pomysły na nowe działania. W tym momencie biblioteka nie jest już tylko miejscem, gdzie można wypożyczyć książki. Biblioteka staje się tym trzecim miejscem, tym poza pracą i domem, gdzie można spędzić wolny czas, dokształcić się, dowiedzieć się czegoś nowego, spędzić czas w sposób rozrywkowy, zabawny, taki, który po prostu jest dla nas najwłaściwszy.
Co ciekawe, w ramach dofinansowanego przez ministra kultury projektu legionowscy bibliotekarze sami zamieniają się w sponsorów, ale jak to w życiu, nie ma nic za darmo.
My będziemy mieć pieniądze, żeby przekazać je mieszkańcom na działania promujące czytelnictwo. Każdy mieszkaniec, też organizacje pozarządowe będzie mógł złożyć do nas taki wniosek i będziemy mieli trzydzieści tysięcy na propozycje mieszkańców takich właśnie działań proczytelniczych. Więc myślę, że jakby teraz już rozmawiając z ludźmi jesteśmy w stanie uczulać ich na to, że taka szansa się pojawi.
Co do pojawienia się w Legionowie mobilnej biblioteki na plac Wodny przy ulicy Królowej Jadwigi wpadnie ona jeszcze dwudziestego czwartego sierpnia. W zaplanowanym rozkładzie jazdy są także dwudziestego siódmego lipca integracyjny plac zabaw, trzeciego sierpnia plac zabaw za Kauflandem na osiedlu Piaski oraz dwudziestego czwartego sierpnia park kieszonkowy na osiedlu Młodych.